Zobacz, jak moje pięć minut dziennie zmieniło moją twarz. Robię to codziennie, tą rutynę i tylko nie mów mi, że nie znajdziesz czasu, bo to jest pięć minut. Zobacz, co robię. Zaczynamy od dekoltu, bo nasza twarz zaczyna się pod biustem. Rozmasowujemy nasze tkanki, mocno przyciągamy palcami od połowy naszego dekoltu do ramienia i w drugą stronę. Już teraz ujędrniamy nasz dekolt. Skóra się zaczerwieniła, czyli jest dopływ powietrza i krwi, a krew jest najlepszym naszym kosmetykiem.
Jest dopływ tlenu.
Teraz przechodzę do szyi, chwytam mięsień most i rozciągam go, aby ujędrnić swoją szyję i podnieść cały owal twarzy. Jedna strona i druga strona. Wykonuj go delikatnie, ale jak będzie boleć, to nie odpuszczaj. Po czasie to wszystko zniknie. Teraz kciukami przemasowujemy pod naszą żuchwę. Ciągniemy aż do naszych uszu. Następnie dwoma palcami wkładamy pod kąt żuchwy i ruchem wibracyjnym rozmiękczamy tkanki. Teraz przejdziemy do lwiej zmarszczki i naszych brwi i opadających powiek. To jest masaż powięziowy. On działa bardzo dobrze, trwale na nasze tkanki. Uniesiesz w ten sposób swoją opadającą powiekę. Nie zapomnij o uszach. Ruch przy uszach cały czas do góry. Ciągniemy tkanki, a na końcu przejdziemy do czepca ścięgnistego i rozruszaniu naszych przykurczonych tkanek, które mamy na głowie. Ten masaż pomaga również nie tylko w młodym wyglądzie, ale również zagęści Twoje włosy. Jeżeli chcesz przejść, tak jak ja, metamorfozę, to możesz również to zrobić, ale możesz w ten sposób zadziałać, kiedy nauczysz się technik. I te techniki przygotowałam dla Ciebie w programie odmładzającym. Możesz wejść na stronę w w w kropka gotowe na nowe, tam zobacz programy odmładzające, kurs V I P. I możesz, tak jak ja, zmienić swoją twarz nawet po pięćdziesiątce, bo mam pięćdziesiąt siedem lat, a zobacz, jak wyglądałam wcześniej. Zapraszam i nie ma wymówek. I nie mówcie, że byłam grubsza te pięć lat temu, ponieważ wcale to nie jest prawda. Twarz zmie-, zmienia się pod wpływem masażu i gimnastyki twarzy. Jeżeli chcesz, abym udostępniała więcej takich treści, to skomentuj to wideo słowem ja. A na pewno postaram się więcej podpowiedzi z jogi twarzy nagrywać, abyś mogła korzystać z tego i odmładzać swoją twarz. Beata Błońska, Gotowe na nowe.